Zajmujemy miejsca siedzące. Zaczynamy za 2-3 minuty dosłownie. Szanowni Państwo, przywitajcie brawami. Prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski i prezydent Krakowa Aleksander Miszalski. Rafał Trzaskowski, prezydent miasta Warszawy. Piotr kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. I Aleksander Miszalski, prezydent Krakowa. Szanowni Państwo, siadamy.
No to dobra, zaczynamy. Dzień dobry Kraków, dzień dobry Małopolska! Słuchajcie, pięknie, że jesteście tutaj dzisiaj z nami w taki piękny, słoneczny, sobotnie popołudnie, ale przede wszystkim chciałbym dzisiaj przywitać tutaj prezydenta miasta Warszawy, kandydata na prezydenta Polski, Rafała Trzaskowskiego. Przywitajmy brawami! Owacje na stojąco. Myślę, że panie prezydencie, jeżeli Kraków i Małopolska tak witają prezydenta Warszawy, to będzie dobrze. Słuchajcie, ja Rafała nie muszę wam przedstawiać. Nie muszę wam przedstawiać, bo Rafał był tutaj z nami od zawsze. Był posłem z Krakowa, był tutaj wielokrotnie, zawsze jak go zapraszaliśmy, wspierał mnie między innymi w kampanii samorządowej, za co serdecznie jeszcze raz bardzo dziękuję. Był również tutaj z nami podczas kampanii tej prawie 5 lat temu, gdzie przejechaliśmy Małopolskę wzdłuż i wszerz, od Zakopanego aż po Chrzanów, Oświęcim, Kraków, Myślenice. Także był z nami zawsze. Przedstawiać go nie trzeba, ale trzeba powiedzieć, że gdybym miał od siebie tak prywatnie dodać, to abstrahując od tego, że Rafał jest oczywiście świetnym samorządowcem, od którego ja się Dużo uczę, to jest przede wszystkim politykiem klasy międzynarodowej, który był i europosłem, był ministrem, parlamentarzystą, ma rozległe kontakty, jest prawdziwym liderem, którego powinniśmy bardzo mocno wspierać. A prywatnie jest osobą, na której ja się nigdy nie zawiodłem. Jest przyjacielem, do którego można mieć zaufanie i o którego jak się o coś poprosi, zawsze to zrealizuje. No i jest gościem, który potrafi rozmawiać z ludźmi, rozmawiać z weteranami, z powstańcami, z samorządowcami, którym lideruje, ale też, czego jesteśmy świadkiem co roku, z młodymi. Potrafi pojednać ludzi, potrafi być prezydentem wszystkich Polaków. Słuchajcie, ja wiem, że czasami narzekamy, że pewne rzeczy nie dzieją się tak szybko, jakbyśmy chcieli, że państwo reformuje się za wolno, że te zmiany idą za wolno. Ale jest ten jeden krok, który jeszcze musimy wykonać, ta kropka nad i, którą trzeba postawić w przyszłym roku. Te wybory prezydenckie, które musimy wygrać, by kraj zreformować do końca. Rafał, liczymy na ciebie. Powodzenia dla Małopolska i Kraków jest z tobą, a 7 grudnia widzimy się wszyscy w Gliwicach.
Kochani, dziękuję bardzo za to rewelacyjne przyjęcie tutaj w Krakowie, w Hucie. Zaraz wam powiem, dlaczego to ważne, dlatego że ja pamiętam, że jak prowadziłem kampanię, to z Fedorem chodziliśmy we wszystkie miejsca, gdzie można było znaleźć choćby jeden głos, gdzie można było przekonać choćby jedną osobę. I to jest niesłychanie istotne, że jeżeli chcemy prowadzić kampanię, to kampanię trzeba prowadzić wśród ludzi, wśród was i was przekonywać. Dziękuję ci bardzo, Olek, za te ciepłe słowa i za to poparcie, bo rzeczywiście my wszyscy jesteśmy myślami przy wyborach prezydenckich. Jesteśmy myślami przy wyborach prezydenckich, dlatego że tam odbędzie się to prawdziwe wsparcie, najbardziej istotne. Jeżeli chcemy, żeby w Polsce był dobrobyt, jeżeli chcemy, żeby była silna demokracja, żeby były gwarantowane prawa kobiet, jeżeli chcemy, żeby to, co dla nas najważniejsze, czyli służba zdrowia, była w jak najlepszej kondycji, to wtedy musimy mieć prezydenta, który będzie niezależny i który będzie współpracował z rządem, ale sam wykazywał się inicjatywą. Drodzy Państwo, przed nami wszakże prawybory. I kilka słów chciałem na ten temat powiedzieć, bo dlaczego myślimy o wyborach prezydenckich od razu? Nie dlatego, że towarzyszy nam jakaś pycha, tylko że tam będzie to prawdziwe starcie. I wszystkie emocje, jakie mamy, rezerwujemy na starcie w wyborach prezydenckich. Dlatego, że w tej chwili w prawyborach mamy rywalizację, ale rywalizację pozytywną. Ja mam naprawdę same dobre emocje, które towarzyszą mi w tej rywalizacji. Ale chcę Państwu powiedzieć jedno, że to pokazuje, Naprawdę, jak demokratyczną partią jesteśmy. Że my, Platforma Obywatelska, szerzej Koalicja Obywatelska, naprawdę oddajemy się w wasze ręce, żebyście dokonali tego wyboru. Jestem tutaj też po to, a właściwie przede wszystkim dzisiaj po to, żeby poprosić was o wsparcie. Czasy są trudne. Czasy są trudne. Bardzo często wszyscy o tym mówią. Ja jestem przekonany, że nam jest potrzebny sprawdzony prezydent. I to, co najważniejsze, to to, że właściwie tych sprawdzianów, które były moim udziałem, było tak dużo, że trudno je zliczyć. A tych podstawowych, kiedy starałem się o prezydenturę kraju, ale również kiedy starałem się o to, żeby być prezydentem Warszawy, to były te sprawdziany, które pokazywały, czy ktoś ma charakter, czy jest twardy, czy jest zdeterminowany. I wtedy byliście razem ze mną tutaj, kiedy walczyliśmy o prezydenturę w 2020 roku. Wziąłem na siebie pewne bardzo ważne zobowiązanie. I mam poczucie, że do dzisiaj to zobowiązanie jest ważne. Mamy rachunki do wyrównania z PiS-em wszyscy, jak tutaj siedzimy. Gdyby tamte wybory były prawdziwie sprawiedliwe, wynik byłby inny. Dzisiaj będzie zupełnie inaczej. Dzisiaj jest szansa na sprawiedliwe wybory. I wiem, że jeżeli oddamy sobie tę pozytywną energię, tak jak w 2020 roku, to wygramy te wybory. Bardzo ważne jest doświadczenie. I dlatego, kiedy ja mówię o tym, że potrzebny nam jest prezydent na każdy czas, to mówię o doświadczeniu, które będzie procentować w każdej sytuacji. Dlatego, że prezydent musi wykazywać się inicjatywą. I wtedy, kiedy chodzi o wzmacnianie naszej gospodarki, wzmacnianie naszych małych i średnich przedsiębiorców. I wtedy, kiedy trzeba walczyć o wpływy w Unii Europejskiej. I wtedy, kiedy trzeba walczyć o bezpieczeństwo. I wtedy, kiedy trzeba zagwarantować, że te orzeczenia, które wydają sądy, żeby one były zgodne z polskim prawem i zgodne z polską konstytucją. Potrzebujemy prezydenta, który jest doświadczony na bardzo wielu polach działania, prezydenta, który będzie prezydentem aktywnym i niezależnym.
Drodzy Państwo, wszyscy myślimy w tej chwili o bezpieczeństwie. To jest rzecz kluczowa. Oglądaliście, myślę, to wszystko, co działo się w Stanach Zjednoczonych. Oglądaliście, jak nastroje? Różne. Ale drodzy Państwo, to co najważniejsze, drodzy Państwo, to to, żebyśmy mieli absolutne przekonanie, że cokolwiek się będzie działo, to że będziemy walczyli o bezpieczeństwo. Że cokolwiek się będzie działo, niezależnie od tego, jaka będzie funkcjonować administracja w Stanach Zjednoczonych, to że my mamy sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, a nie z jedną albo z drugą administracją. O CPK też porozmawiamy. Na tym to, drodzy Państwo, polega, że właśnie jesteśmy partią demokratyczną i robimy otwarte spotkania. Jeżeli się pojawiają jakieś postulaty, to oczywiście się do nich odniesiemy. Prosiłbym, drodzy Państwo, w pytaniach. Jeszcze tylko chwilę. Drodzy Państwo, bezpieczeństwo jest sprawą absolutnie fundamentalną, ale dlaczego? Dlatego, że dzisiaj żyjemy w czasach, które są niepewne. Zadacie Państwo pytanie, spokojnie, spokojnie, bez nerwów. Już uciekacie? Poczekajcie, no przecież chcieliście zadać jakieś pytanie. Widzicie Państwo, no niektórzy nie dorośli do demokracji niestety. Najgorsze jest to, że ja nie wiem do końca, o co im chodziło. Weszli, pokrzyczeli i uciekli. Ale widzicie właśnie, jeżeli mówimy o doświadczeniu, to właśnie dokładnie o to chodzi. Żeby być na tyle doświadczonym, żeby nie pękać pod presją, żeby kogoś nie poniosło, żeby umiał panować nad językiem, bo prezydent, który nam jest potrzebny, to prezydent przewidywalny. Prezydent, który potrafi znaleźć się w każdej sytuacji, bo nie mogą nas ponosić nerwy w sytuacjach kryzysowych. Ja byłem trenowany przez te ostatnie lata, właściwie przez cały czas, tak samo jak w zarządzaniu sytuacjami kryzysowymi. Jeżeli ktoś radził sobie w najtrudniejszych czasach, w momencie, kiedy trzeba było ratować nas wszystkich przed pandemią, a ja zarządzam 10 szpitalami, jeżeli trzeba było pomagać milionom uchodźców, jeżeli trzeba było reagować na wojnę od razu, następnego dnia, ja tydzień przed wojną byłem w Kijowie, to wierzcie mi, że ja na pewno jestem przygotowany na każdą kampanię wyborczą i na to, żeby rozmawiać z ludźmi, tylko warunek podstawowy, żeby oni chcieli rozmawiać z nami. Wracam do bezpieczeństwa.
Wracam do bezpieczeństwa, bo to sprawa kluczowa. I oczywiście, co nasz przyszły prezydent będzie musiał zrobić? Przede wszystkim nie dopuścić do sytuacji kryzysowej poprzez sensowne postępowanie, poprzez budowanie sojuszy. Dlatego, że jeżeli kampania w Stanach czegokolwiek ma nas nauczyć, ja nie jestem zwolennikiem tego, żeby robić jakieś dokładne porównania, dlatego że my właśnie wygraliśmy wybory i jesteśmy w zupełnie innym miejscu cyklu politycznego. Ale jedno jest pewne, a mianowicie my jako Europa musimy brać na siebie więcej odpowiedzialności. Dlatego, że jeżeli wsłuchacie się w słowa Trumpa, to on od samego początku mówił coś takiego. Ja będę pomagał tym wszystkim, którzy biorą odpowiedzialność w swoje ręce, inwestują w obronność, którzy również tworzą miejsca pracy w Stanach Zjednoczonych. I to jest dokładnie Polska. My to wszystko robimy. Jesteśmy najlepszym przykładem, jaki można sobie wyobrazić, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. My dzisiaj musimy namawiać inne państwa NATO, europejskie państwa NATO i państwa Unii Europejskiej, żeby też brały za siebie odpowiedzialność i żeby również płaciły więcej pieniędzy na obronność, bo nie może być tak, że Polska w tej chwili jest najbardziej odpowiedzialnym państwem i bierze na siebie, na swoje barki bezpieczeństwo wszystkich innych. Wszystkie inne państwa europejskie też muszą brać na serio bezpieczeństwo Europy. I akurat mówi to dokładnie Trump, mówimy to my i ja uważam, że jeżeli będziemy dalej silni, odpowiedzialni, to będziemy mogli spać spokojnie, bo będziemy odstraszać tych, którzy nam źle życzą. Bezpieczeństwo, drodzy Państwo, zaczyna się w każdej gminie. Rząd rozpoczął swój bardzo ważny program, budując tarczę Wschód. To jest kompletna zmiana paradygmatu, drodzy Państwo, dlatego że PiS przez cały czas próbował budować tarczę Zachód. Dlatego że najtęższe głowy w PiSie uważają, że prawdziwe zagrożenie jest na Zachodzie. Słyszeliście te wypowiedzi. No więc my, jako realiści, wiemy, skąd nadchodzi zagrożenie i dlatego budujemy tarczę Wschód. Dlatego budujemy umocnienia na 800 kilometrach, dlatego kupujemy sprzęt ze Stanów Zjednoczonych, ale również z innych miejsc na świecie, po to, żeby być gotowym na każdą ewentualność. I powiem wam, że my, samorządowcy, się w ten proces włączymy. Tak jak w krajach bałtyckich, jak w Estonii, jak na Litwie, jak w Łotwie, kiedy samorządowcy budują również tarcze i kiedy wspomagają tym rząd, budując magazyny, wspierając infrastrukturę, która przyczynia się do tego, że granica jest lepiej umocniona. Dokładnie tego nam trzeba, dlatego że Rosjanie muszą wiedzieć, że jakikolwiek zamach na naszą suwerenność będzie ich drogo kosztować. I nie chodzi tylko o to, tu chodzi o rzeczy takie jak zabezpieczanie ujęć wody, infrastruktury.